W tym odcinku zabiorę Was do Akwarium Gdyńskiego, by pokazać Wam jego pracę od zaplecza, bo samą ekspozycję proponuję Wam, żebyście zobaczyli osobiście na własne oczy.
Witajcie na kanale VetRehab. Dzisiaj jestem w bardzo ciekawym i przyjemnym, fajnym miejscu, dokładnie w Akwarium Gdyńskim. Jest ze mną pan Maciej Podgórski, kierownik sekcji akwarystycznej. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry, miło mi.
Pan Maciej nam troszeczkę przybliży, czym się tutaj Akwarium Gdyńskie, co to w ogóle jest Akwarium Gdyńskie, bo ja wśród znajomych czasami mówię, że się wybieram tutaj i, i, i nie bardzo wiedzą w ogóle, że takie miejsce istnieje i czym się zajmuje, więc jakby pan y, przybliżył nam, co to jest, co to jest za miejsce, co to jest to Akwarium Gdyńskie, tak?
Akwarium Gdyńskie jest to taki specyficzny rodzaj ogrodu zoologicznego. Mamy status, status ogrodu zoologicznego. Dla większości wydaje się, że ogród zoologiczny to są różnego rodzaju fajne zwierzęta lądowe. Natomiast no, my zajmujemy się wszystkim, co jest pod wodą.
Rozumiem.
Mamy ekspozycję zarówno rafy koralowej, zarówno z Morza Bałtyckiego, jak i znajdują się u nas również zwierzęta wodno-lądowe, takie na pograniczu życia wody i lądu.
Właśnie miałem pytać się, jakie biotopy, czy to tylko morskie zwierzęta, czyli nie tylko morskie, ale słodkowodne i z różnych rejonów świata, nie tylko z Morza Bałtyckiego, tak?
Oczywiście, że tak. Staramy się pokazywać najbardziej ciekawe z punktu widzenia edukacyjnego, z punktu widzenia ochrony gatunkowej zwierzęta. Mamy piętro poświęcone Amazonii, mamy również gatunki z Afryki, z Azji, także nie tylko słodkowodne, nie tylko morskie, wszystko, co jest związane z wodą i jest ciekawe, można u nas zobaczyć.
A może troszeczkę liczb, jak dużo mniej więcej gatunków jest? Da się to tak, ktoś próbował policzyć w ogóle, tak pi razy oko?
Jest, oczywiście, że tak, mam, mamy bazę danych, musimy skrupulatnie prowadzić rejestr zwierząt, także na dzień dzisiejszy mamy trochę ponad dwieście gatunków.
To bardzo duża liczba i, i to jest wyzwanie, żeby odpowiednie warunki wszystkim stworzyć.
Zgadza się.
A w, jeżeli chodzi o mm, ilość wody, bo tak rozmawialiśmy wcześniej, że to też tak się da mm, od tej strony ugryźć.
To znaczy tak, no ilość wody w tej chwili można przedstawić jako sto pięćdziesiąt tysięcy litrów. To jest dużo i mało. Są oceanaria, które mają dużo większe zbiorniki pojedyncze z dużo większą objętością wody. Natomiast no my mamy bardzo dużo ciekawych małych gatunków zwierząt, które nie wymagają aż takiej dużej ilości przestrzeni.
Dwa, no jesteśmy w trakcie inwestycji i budowy ekspozycji, która mocno zwiększy tą objętość.
Świetnie, no właśnie, czyli cały czas coś się zmienia, jest modernizacja, wręcz po prostu nowa ekspozycja powstaje pod, pod akwarium gdyńskim, można tak powiedzieć.
Tak, powstanie, powstanie, powstanie duża ekspozycja poświęcona Morzu Północnemu, e, także myślę, że warto będzie nas w niedługim czasie odwiedzić.
Uchylimy rąbka tajemnicy. Wspaniale, dopinguję w takim razie, nie mogę się doczekać. A skąd się pozyskuje gatunki do takiego miejsca, do takiego ogrodu zoologicznego? Czy to część pewnie sami gdzieś rozmnażacie?
W większości, w większości, znaczy no rozmnażamy oczywiście też.
A...
Mamy różnego rodzaju programy hodowlane od meduz, błazenków, koników, różne zwierzęta, że tak powiem, z większym lub mniejszym sukcesem udaje nam się rozmnożyć. Natomiast jesteśmy w takim programie, w którym możemy się wymieniać bądź pozyskiwać zwierzęta z innych oceanariów na całym świecie.
Aha, czyli na tej zasadzie, czy tak jak wszystkie ogrody zoologiczne w ten sam sposób.
Dokładnie tak.
A czy y, angażujecie się na przykład w jakieś badania takie związane z, no, z naszym środowiskiem tutaj morskim? Czy jakieś prowadzicie takie projekty?
To znaczy tak, Akwarium Gdyńskie jest placówką, która podlega pod Morski Instytut Rybacki i jak najbardziej Morski Instytut Rybacki no jest chyba taką placówką, która prowadzi badania w naszym rejonie takie dość intensywne.
Rozumiem. Świetnie, to dziękuję za to wprowadzenie i Państwa zapraszam do oglądania dalszej części materiału. Zobaczymy od kuchni Akwarium Gdyńskie, jak się karmi zwierzęta, jak się karmi ryby, co tutaj się dzieje, jak to wszystko wygląda od zaplecza. Miłego oglądania.
Zapraszamy.
Fajnie, dziękuję.
Dzień w akwarium gdyńskim zaczyna się od prac porządkowych. Niektóre czynności wykonywane są codziennie, inne raz na kilka dni lub jeszcze rzadziej. Jest to między innymi zbieranie nieczystości czy czyszczenie szyb z glonów, które przy intensywnym oświetleniu dość szybko się pojawiają. Do tego celu stosuje się między innymi znane wszystkim akwarystom czyściki magnetyczne, jednak w przypadku dużych zbiorników z grubym szkłem stosuje się już profesjonalne czyściki z bardzo silnymi magnesami. Na tyle silnymi, że tutaj trzeba zastosować specjalne procedury, które mają za zadanie ochronić obsługę przed ewentualnymi obrażeniami w sytuacji, gdyby jakaś część ciała dostała się pomiędzy te magnesy. Kolejnym punktem porządku dnia w akwarium gdyńskim jest oczywiście karmienie. Dlatego przenieśmy się teraz do jednego z najważniejszych pomieszczeń w tym budynku, przynajmniej dla zwierząt, czyli do kuchni, gdzie przygotowywane są odpowiednie pokarmy dla różnych mieszkańców tego ogrodu zoologicznego. Jak każda dobra kuchnia, również ta w akwarium gdyńskim serwuje wiele różnych potraw. Dzięki temu, mimo dużej różnorodności gatunkowej, każdy mieszkaniec otrzymuje odpowiednią dietę. Znajdują się tu również chłodnie, w których przechowywane są zapasy pożywienia.
Karmienie rozpoczynamy od rekinów, które lada moment przeniosą się już do nowego lokum, gdzie będzie można je podziwiać już w pełnej krasie. Tu chciałbym dodać, że w tej chwili w ogrodach zoologicznych nie żywi się zwierząt żywymi kręgowcami, no może poza jakimiś wyjątkami, natomiast możliwe jest podawanie żywych bezkręgowców. Tu widzimy zbiorniki od zaplecza, gdzie opiekunowie mogą dokonywać różnych czynności pielęgnacyjnych, między innymi karmienia. Za chwilę będziemy karmić węgorze elektryczne i tu taka ciekawostka. W ich zbiornikach zainstalowane są specjalne elektrody, które rejestrują wyładowania elektryczne generowane przez te ryby i zamieniają je na sygnały akustyczne, które możemy usłyszeć w głośniku, właśnie jako ten dźwięk.
Zbiorniki, które tu widzimy, to odpieniacz białka i biodegradator siarkowy do obiegu wody o objętości sześćdziesięciu ton. Systemy te pozwalają usunąć białko, lipidy i inne zanieczyszczenia organiczne oraz zredukować praktycznie do zera azotany i fosforany, które są toksyczne dla zwierząt. Zbiorniki morskie wymagają chłodniejszej wody niż zbiorniki w akwarystyce słodkowodnej, dlatego potrzebny jest tutaj specjalny układ chłodzenia wody. Tu z kolei widzimy filtr bębnowy do usuwania zanieczyszczeń mechanicznych. A teraz przenosimy się na zaplecze kwarantannowo-hodowlane.
Piszcz Aleksander, jestem akwarystą. To, to, to tutaj w tych zbiornikach mamy polipy. One przechodzą podział poprzeczny, to jest strobilizacja, z tego powstają małe efery. I te efery potem dorastają już tam w kolejnych zbiornikach, żeby podrosnąć i być wreszcie dorosłą meduzą.
Okej, no tak, bo to meduza to postać dorosła, a powiedzieliśmy tutaj o cyklu rozwojowym jakby stworzeń, które większość z nas kojarzy po prostu jako meduza, <laughs> myśląc, że to jest jakby takie zwierzę, a to jest tylko postać rozwojowa, tak?
Tak, tak, tak. Tak. No. Tak, i, i później te meduzy już się rozmnażają płciowo, bo wypuszczają tam gamety męskie, żeńskie. Z tego powstaje larwa, to ona się nazywa planula. Ona potem sobie osiada na dnie i z tego powstaje kolejny polip, który też może się dzielić tam albo na meduzy, albo na kolejne polipy. I to taki jest właśnie cały ten cykl u nich.
To Aurelia aurita, czyli chełbia modra. Te zbiorniki są okrągłe, nie jest to jakaś fanaberia jak kula dla złotej rybki. Pozwala to utrzymać odpowiednią cyrkulację wody, bo Aurelia sama nie porusza się i bez tego nie mogłaby normalnie funkcjonować. Tu widzimy szczepki koralowców, które są formą rozmnażania bezpłciowego, gdzie z osobnika macierzystego może rozwinąć się drugi osobnik. Dokładnie tak samo, gdy odrywamy fragment rośliny, by zrobić z niej sadzonkę. Do prawidłowego rozwoju koralowce oprócz specyficznych parametrów wody wymagają odpowiedniego oświetlenia. A to parka błazenków. Samiec jest mniejszy. A wiedzieliście, że w odpowiednich warunkach samiec potrafi zmienić płeć i stać się samicą?
Tu są zbiorniki kwarantannowe, że wszystkie ryby, które do, przy, przy, trafiają do nas, tutaj odbywają sobie kwarantannę minimum czternaście dni, żeby zobaczyć, czy coś tam nie mają jakichś obcych pasażerów, czy, czy są zdrowe po prostu, tak.
Czy są zdrowe po prostu, tak? Czy... Czyli to jest hodowla pokarmu, krótko mówiąc.
Tak, tak, tak. I to wszystko jest instant. Tutaj mamy jajka Artemii w puszce. Je wsypujemy do słonej wody, po dwóch dniach wykluwa się. A te są akurat też namagnesowane z o, osłonki, także jesteśmy w stanie magnesem osłonki.
Znajdujemy się teraz w laboratorium, w którym badana jest woda ze zbiorników. Analizowane są różne parametry jakości wody, mające wpływ na dobrostan zwierząt i na podstawie tych wyników akwaryści mogą podjąć odpowiednie działania, by woda spełniała wymagane normy. Cieszę się, że dzięki uprzejmości dyrekcji i całej załogi Akwarium Gdyńskiego mogłem Wam pokazać miejsca niedostępne dla zwiedzających. I przy okazji zachęcam do odwiedzenia tego, jakby nie patrzeć, kultowego miejsca na naszym polskim wybrzeżu. Tym bardziej, że trwa modernizacja, dzięki której powiększy się około dwukrotnie objętość wodna ekspozycji, a dla tych, co narzekają na brak skaczących delfinów i rekinów ludojadów, przypomnę, że jest to budynek zbudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i postawiony jest, można powiedzieć w cudzysłowie, na środku morza, bo znajduje się na końcu molo. Więc biorąc to pod uwagę, ekspozycja naprawdę jest godna uwagi. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i nie ukrywam, że wasze subskrypcje są dla mnie bardzo motywujące, dlatego jeżeli podobają Ci się moje filmy, to koniecznie subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia.